Cześć, witam wszystkich. Słuchajcie, ten filmik, który nagrywam w tej chwili, ma trafić do ludzi, którzy zakupują od nas kanarka, kanarki. Pytają się co, gdzie i jak, tak? Także dla hodowców, miłośników, którzy zaczynają swoją bajkę z ptakami, z kanarkami. W tym filmiku pokazuję takie podstawy, czyli co, jak, dlaczego. Karmidełka, poidełka, karma podstawowa, karma miękka, dodatki. Dla hodowców może to się wydać bardzo śmieszne, tych, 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 którzy już długo hodują, a dla hodowców, dla amatorów, którzy zaczynają dopiero swoją przygodę z kanarkami, może to się przydać i wezmą z tego jakiś tam przykład. Oczywiście ja pokazuję w tym filmiku, co i jak ja robię. Natomiast oczywiście przepisów na różne inne mieszanki, dodatki jest tysiące, tak? Każdy, każdy hodowca ma swoje tam jakieś tajemnice, uwagi i tak dalej, i tak dalej. Także, tak jak powiedziałem, jest taki filmik, taki poradnik dla hodowców, którzy ewentualnie zaczynają swoją przygodę z kanarkami. A więc zapraszam do ewentualnego obejrzenia naszego filmika. Pozdrawiam. Jeżeli chodzi o karmę, nasiona, mieszanka, dajemy teraz Delinaturę. Delinaturę daję teraz dla swoich ptaków i to jest mieszanka numer osiemdziesiąt. Ja daję numer osiemdziesiąt bez rzepiku. Moje ptaki po prostu są do tego przyzwyczajone. Tak ona wygląda, czyli Delinaturę. Jest ona ogólnie dostępna w jednym, w drugim sklepie internetowym. Także bez problemu można sobie zamówić. Dojedzie do nas worek, ewentualnie na kilogramy. No to już od Was zależy. Ale mówię, Delinaturę i karma numer osiemdziesiąt. Kosztuje ona tam około stu dwudziestu pięciu złotych za worek. Tak, także to już mniej więcej taka cena. Jeżeli chodzi o wszystkie dodatki, jakie ewentualnie dajemy, no to z zielonego daję pekinkę, kapustę pekinkę, tak jak tu mamy akurat przykład Made in Biedronka. Daję szpinak, I daję brokuł. Wszystkie te dodatki daję surowe, prosto z biedry, czy, czy brokuł, czy liście szpinaku, to wszystko wrzucamy do klatki. Ja tego dodatkowo nie myję, nie przetrzymuję gdzieś tam, nie, nie, nic więcej z tym nie robię, tylko po prostu do, do ptaków i tyle. No i tak jak powiedziałem, moich ptaków mocno nie trzeba zachęcać do zielonego. Jak widać, wszystkie już siedzą przy listku kapusty pekińskiej. Temat akcesorii. Słuchajcie, u mnie w, w klatkach występują poidełka zewnętrzne, automatyczne. Każdy wie, jak wyglądają w ten sposób. Karmidełka również mam zewnętrzne, czyli tak jak widać, karmidełko na zewnątrz, klapka, sprężynka. Zdejmujemy, zamyka się, otwieramy z powrotem i tak dalej. Oczywiście są zwolennicy, są przeciwnicy karmidełek zewnętrznych. Wiadomo, ptak może wejść do takiego karmidełka, zakleszczyć się i tak dalej, i tak dalej. Temat patyczków. Słuchajcie, w mojej hodowli używam dwóch rodzajów patyków. Żerdzi, jak zwał, tak zwał. Czyli mam drewniane i mam plastikowe. Drewniane wyglądają w ten sposób, że są nacięte, wkładamy je we front, no i trzymają się jak na załączonym obrazku. Drugi rodzaj patyczków to są patyczki plastikowe. Mam je w klatkach dwa G R, one są w wyposażeniu standardowym i dlatego ich używam. Tak wyglądają. Słuchajcie, nie zauważyłem jakichś e, niepokojących... O właśnie, tak wyglądają. Nie zauważyłem jakichś niepokojących spraw, jeżeli chodzi o łapy pta-, ptaków. E, czyli tak jak niektórzy piszą, że tam nie wiadomo co i tak dalej, i tak dalej. No nie wiem, ja nie zauważyłem swoich ptaków i tak to zostawiam. Więc na wszystkich forach, na których piszą, że tam nie wiadomo co się dzieje z łapami, no nie wiem. Ja nie zauważyłem, u mnie ptaki siedzą na nich, jest ok. Nie mają żadnych odcisków, nie mają żadnych, nie wiem, odleżyn, jak zwał, tak zwał, no. Nic się nie dzieje. Także ja uważam, że te patyki są ok.
To jeżeli chodzi o te właśnie wszystkie akcesoria w klatkach. Jeżeli chodzi o deserówki, no to deserówki są różne. Ja akurat mam w tej chwili mm, też chyba tam z dwa G R wyjmowane w ten sposób. Obrączka zostaje, zakładamy na drzwiczki lub na ewentualnie front. O. Także tak, jeżeli chodzi o jakieś akcesoria do klatek. Jeżeli chodzi o temat mieszanki jajecznej, którą podajemy do lęgów, ewentualnie w czasie pierzenia ptaków, bo ja podaję. Słuchajcie, to jest temat rzeka. Każdy robi jak uważa. Ja w tej chwili używam perli, czyli moczę ją, później ją dodaję do suchego jajka, rasku trochę dodaję, no i później suche jajo do tego, aby była konsystencja taka sypka, bo najlepiej ptaki ją spożywają wtedy, przynajmniej u mnie. Jeżeli ptaki lubią taką mieszankę jajeczną, wtedy łatwo możemy dodać ewentualne jakieś witaminy czy leki, ponieważ ptaki bardzo szybko ją pobierają, no tak jak powiedziałem, przynajmniej u mnie. I wtedy wiesz, że ptaki po prostu wszystko zjedzą do końca, łącznie z tym dodatkiem, który dodałeś, czyli tak jak powiedziałem, leki, czy ewentualnie jakieś witaminy i tak dalej, i tak dalej. No to tak w skrócie, jeżeli chodzi o produkty. Tu akurat mamy mieszankę jajeczną firmy Allpet z insektami. Kanarki też ją bardzo chętnie zjadają, a więc możemy łatwo wmieszać ją w nasz, w, w nasz skład tej mieszanki głównej jajecznej i szybko znika. Jeżeli chodzi o przygotowanie perli, jest to wszystko w instrukcji obsługi tego produktu. Niemniej jednak ja to robię w ten sposób, że tam daną ilość perli zalewam wodą. Ja robię to w stosunku dwa do jednego. Dwie jednostki wody do jednej jednostki perli. I odstawiamy to na dobre pół godziny, żeby ona napęczniała, pobrała tą wodę. Ona zrobi się wtedy taka pulchna, a zarazem wilgotna i łatwo możemy ją doda- dodać do mieszanki jajecznej, wymieszać i naprawdę wtedy mieszanka jajeczna robi się, uważam, apetyczna dla ptaków, bo widzę, jak ptaki ją szybko spożywają. Perle mamy chyba w dwóch albo trzech smakach, odmianach. Ja używam tej żółto-zielonej.
U mnie przynajmniej ptaki najszybciej, najłatwiej ją spożywają. Nie mam żadnych odrzutów, odpadów, może tak, przez ptaki. Wtedy wiem, że po prostu wszystko, co dałem, to zostało zjedzone. Tak wygląda moja mieszanka sucha, jajeczna. Wymieszana, wszystkie składniki, jakieś nasiona, wszystko to, co uważam, to tutaj dodałem, wymieszałem. Tu tak wygląda perla, która już nasiąkła wodą. No i co, za chwilę połączymy te dwa składniki, wyjdzie nam mieszanka jajeczna, no i gotowa do podania ptakom. No i tak wygląda gotowa mieszanka jajeczna. W tym wydaniu oczywiście. Możemy do, dodać do niej posiekany brokuł, groszek i tak dalej, i tak dalej. No i co, dzielimy na klatki, dzielimy na ptaki i tyle. Słuchajcie, no i tak wygląda podstawowe, podstawowa opieka nad kanarkami w moim wydaniu. Oczywiście jest to filmik taki instruktażowy, nie? Jeżeli ktoś będzie miał ochotę, weźmie z niego przykład, jeżeli nie, no rozumiem, każdy ma swoje tam jakieś spostrzeżenia i uwagi. Słuchajcie, nagra, nagrany jest ten filmik po to, że ptaki, które wyjeżdżają od nas, bardzo często na przykład trafiają do hodowców, którzy no, zaczynają historię z kanarkami, no i potrzebują jakiegoś tam wsparcia. No, także tak, dzięki bardzo za uwagę, pozdrawiam i do usłyszenia.